Witam, właśnie dojechałem, jestem na swoim jaziowym Eldorado. Jak widać przede mną całe rozkładanie i tak dalej. Dziś jestem z wieczora, chciałem połowić troszkę wieczorem po ciemku, zobaczymy, może do rana. Także biorę się za rozkładanie, nęcenie. No i mam nadzieję, że szybko zacznę łowić, że w końcu uda się kilka ładnych rybek połowić. Nie tylko jazie, może co innego, jakiegoś leszcza, płoć, wzdręgę. Zobaczymy. Także biorę się za rozkładanie.
Dobra, spombujemy. Pasta peletowa. Głównie zapach jest przebity czosnkiem i serem. Zobaczymy. Będziemy testować nowy zapach. Mam nadzieję, że, że pobudzi jakieś fajne leszcze bądź piękne jazie do żerowania. Zobaczymy. Takich sześć osiem spombów powinno wystarczyć. Jak już wspomniałem, mam nadzieję, że pasta peletowa z dodatkiem zanęty serii czosnek zrobi tutaj robotę. Jak nie, to mam przygotowaną pastę, pastę, zanętę standardową z kukurydzy. Oczywiście do pasty doszedł jeszcze troszkę kukurydzianej zanęty typowo leszczowej i pocięte dendrobeny rosówki. Jeden rzut może kawałek dłuższy, z metr dwa. Akurat powinno wystarczyć. Tak, tutaj pod karpiówkę standardowo nęcimy ręką. O. Powinno starczyć, tam i tak będą ciągle leciały koszyczki. Pod choinkę na drugiego delikatnego federka też sobie zanęcimy ręką.
Powinno starczyć. Także rozkładanie szybkich, szybkie rozkładanie wędek i mam nadzieję, że uda się dzisiaj fajnie coś połowić. Pomalutku będzie się robiło ciemno. Także przecieram zanętę i rozkładam wędki. Tak, pierwszy zestaw jest gotowy, leci do wody. Standardowo hybryda <clears throat> od Guru, dwadzieścia osiem gram large. Tutaj jest dwa rozmiary są peletu. Czerwony i zwykły brązowy, rybny i o zapachu ten czerwony jest ochotki, doładowane zanętą czosnek z serem. I próbujemy. Oczywiście łowimy na klipsie. No dobra, wszystkie wędki zarzucone, ponęcone, przygotowane już pod nockę z czujnikami, wszystko. Jest godzina ósma dwadzieścia dziewięć, w sumie ósma trzydzieści. Ogarniamy ten cały bajzelek na brzegu, rozkładamy podbierak i przygotowujemy się do, do ciemnego, do nocki. Tak, kolejna rybka. Nocka dobiega końca, już się robi widno. W siatce są dwa jazie i trzy piękne leszcze. Moja zanęta o smaku sera i czosnku widzę robi robotę. Piękne leszcze weszły mi w łowisko. Podbieram praktycznie ręką. Po ostatnim wypadzie szczupakowym ktoś zapomniał do pochrowca włożyć sztyca od podbieraka. Najprawdopodobniej to będzie jaź. No. Taki dzisiaj mamy podbierak. Jazie już harcują sobie w pod... Tak. Trzeci jaź i trzy leszcze. Trzy do trzech. Szybka miarka. I mówimy ile już. pięćdziesiąt jeden centymetrów.
Taki. Tak, trochę leszczowej kukurydzianej zanęty z kukurydzą. Troszkę mojego peletu doładowanego czosnkiem ze serem. I znowu zanęta sypka. I taka babeczka leci. Na razie jeszcze łowię na sygnalizatorach. Nie chce mi się wpatrywać tak w szczytówkę. Ja tu sobie oko przymrużyłem. A tutaj co? Obudziło mnie branie. Mój super podbierak. Jazisko czy leszczysko? Jazisko. Tak. Jaziolki moje. Jaziowe Eldorado. Myślałem, że będzie dzisiaj jednak leszczowe Eldorado. Chociaż i tak pięknie nie powiem, że nie z leszczami. Ale jednak jazie tutaj są dominującą rybą. O, dobre pięćdziesiąt jeden centymetrów. Taki kolejny jazik. pięćdziesiąt jeden centymetrów. Ale moment, no. Ja tu akurat zmieniam baterię, bo mi padła. Nie chciała się kamerka włączyć. A tu co? Akurat jak się coś robi, zawsze jest ryba. To jest już normalne. Już widzę, że kolejny jaź. No tak podglądywałem tam, że właśnie bąblowało sobie i się spiął, ale za mocno go chciałem przez te zielsko tutaj wydobyć. Za mocno go chciałem, po prostu już go tak można powiedzieć na chama ciągłem. Szkoda, że jazik się spiął, ale niestety tak to jest, jak się ciągnie, jak się ciągnie przez zielsko na siłę.
Robimy kolejną kanapeczkę, można powiedzieć. Troszkę tego, troszkę peletu z dodatkiem zanęty o zapachu i smaku sera i czosnku. I znowu kolejna zanęta o zapachu kukurydzy, typowo leszczowa. Taka babeczka leci. Tak, jak zwykle. Jak coś się robi, to biorą ryby. Dorabiałem sobie akurat zanętę, a tutaj branie. Ja tu dorabiałem zanętę, a tutaj piszczy mi. I znowu w zielsko weszło. No te paskudne zielsko tam weszło mi. I się wygina jak mandolina. Przybąblowało. I tak to wyszło. W takie kurestwo weszła i druga ryba, która poszła mi w zielsku. Tak, pomalutku będę się już składał. W sumie już dwie wędki są złożone. Łowię tylko na jedną. Dochodzi już godzina ósma. Także cała noc zaliczona. Kilka minut, można powiedzieć, oko przymkło mi się. Jak widzieliście, zacząłem od leszcza. W sumie nie widzieliście, bo w nocy nie nagrywałem. Byłem sam, także ciężko z latarkami i tak dalej. Ale w siatce mam trzy piękne leszcze, cztery jazie. Jak widzieliście, rano dwa, dwa jazie mi się w sumie teraz ostatnie spięły. Jeden i drugi dosłownie tutaj z lewej strony weszły w zielsko i musiałem niestety, ale ciągnąć na siłę, się spięły. Jedno branie niezapięte spod choinki. No i tyle. Ogółem bardzo super. Nowa zanęta leszczowa się bardzo, bardzo się sprawdziła. Super ładne dwa leszcze wyjęte w granicach trzech kilo. Także pomalutku będę składał się i Ryby na matę, fotkę i wypuszczamy. Pierwszy raz w sumie tak ładnie połowiłem w tym roku. Były same pojedyncze sztuki. Raz miałem dwie sztuki tam z brzegu z drugiej strony i raz miałem też z nocki dwie sztuki. Także dzisiaj pierwszy raz tutaj w nocy byłem i rano w sumie super połowione. Nowa zanęta sprawdzona. Takie można powiedzieć przygotowanie przed Polską. Za tydzień wyjeżdżamy do Polski na trzy tygodnie na urlop. Mam nadzieję, że tam będzie ostro z federkami i może troszkę karpi się uda połowić. Trzy piękne leszcze, cztery jazie, dwa, dwa jazie, jak widzieliście, się spięły. Także jaziowe Eldorado dzisiaj obdarzyło mnie takimi pięknymi patelniami. Ten jest największy, sześćdziesiąt trzy centymetry, jakie ciemne, proszę zobaczyć. Piękne. No i największy tutaj jakiś był jaź, pięćdziesiąt trzy centymetry. To chyba ten, także jaziowe Eldorado. Wypuszczamy rybki i lecimy do domu. Tak, próbuję je wszystkie zważyć. dziewiętnaście dwieście. dziewiętnaście kilo dwieście z matą. Ma taką pewnie kilogram albo lepiej. Także rybki wracają do wody. Mega połowione. Naprawdę super, super potężne leszcze. Nie spodziewałem się tutaj takich byków, ale liczyłem, że kiedyś takie tutaj złowię. Moje rekordowe patelnie. No, uciekajcie. Jaziowe Eldorado obdarzyło mnie dzisiaj pięknymi, ten największy jaź, takimi pięknymi leszczami. Woda oczywiście no kill. I to był chyba ten, ten był drugi, taki garbaty. Piękne, przepiękne. Teraz je troszkę, troszkę je teraz reanimujemy.
Pięknie. Do następnego razu.
Jak widzieliście, mega połowione.
Super.
Cztery piękne jazie, trzy potężne leszcze, dwie ryby się spięły i jedno branie miałem niezapięte. Byłoby mega, chociaż i tak jest super. Także do następnego razu. Cześć.